Kuba Pochwyt, witam w kolejnym wydaniu miejskiego programu informacyjnego. Dziś przygotowaliśmy dla Państwa m.in. sesja Rady Miasta, podsumowanie projektu Szkoła Dobrych Pomysłów oraz inauguracja akcji Z młodym kierowcą po doświadczenie.
22 lutego w magistracie odbyła się sesja Rady Miasta. Jak zwykle na jej rozpoczęciu prezydent Adam Fudalej poinformował o pracach w mieście. Na specjalnej konferencji posesyjnej włodarz wytłumaczył przyczyny zmian w budżecie na ten rok.
Przekładając kwotę 5 milionów złotych, która pierwotnie była zapisana jako kwota na rozbudowę Urzędu Miasta, na modernizację byłego budynku kawy, który mieści się na targowisku. Czyli można podsumować, Urząd Miasta nie będzie rozbudowany.
A mowa o planach modernizacji budynku palarni kawy przy targowisku, w którym ma pracować 60 osób zatrudnionych w Zieleni Miejskiej oraz rybnickich służbach komunalnych. Radni na sesji przegłosowali także przekształcenia w szkołach zawodowych na terenie Rybnika, a chodzi o zasadnicze szkoły zawodowe nr 3, 4, 5 i 6. Zmiany te spowodowane są zmianami w ustawie o szkolnictwie wyższym. Jedną z ważniejszych uchwał była ta dotycząca zmiany taryfy za dostarczanie wody i odprowadzanie ścieków, która zacznie obowiązywać od kwietnia.
Ścieki po raz trzeci kolejny rok zostały na niezmienionym poziomie. Woda nastąpił wzrost o 20 groszy.
Radni zdecydowali także o zaliczeniu łącznika ulic Budowlanych Rudzka do kategorii dróg powiatowych oraz nadaniu nazwy Henryka Mikołaja Góreckiego wspomnianemu łącznikowi, który jest też obwodnicą północną miasta. Radni stosowną uchwałą zwrócili się także do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji w sprawie uszanowania praw widzów telewizji Trwam, której nie przyznano koncesji do nadawania w multipleksie cyfrowym. Rada Miasta w czasie obrad przegłosowała także zaciągnięcie pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach na termomodernizację zespołu szkół nr 2 oraz zespołu szkół budowlanych. Na konferencji posesyjnej Adam Fudali poinformował także o podsumowaniu budżetu miasta za rok 2011.
Wspólny, tak ja ją nazwał, kartonowo. Planowaliśmy deficyt w wysokości 32 milionów złotych. Wynik budżetu za rok 2011 kończy się nadwyżką w wysokości 51 milionów złotych, a nadwyżka operacyjna, czyli to, co jest zapisane w tej nowej ustawie, gdzie bieżące koszty utrzymania miasta muszą być niższe niż dochody, nadwyżka operacyjna zamyka się kwotą prawie 73 milionów złotych. Gospodarstwo domowe, bo to trochę będzie problem.
Jak tłumaczył też prezydent, miasto musi zapłacić do budżetu państwa 1 106 000 złotych tzw.
Na całym świecie fragment naszej obwodnicy, który został wybudowany w cementowej.
janosikowego, a więc pieniądze, jakie bogate samorządy wpłacają na rzecz samorządów biedniejszych. Wpłata jest obowiązkowa, jeśli dochody podatkowe na jednego mieszkańca są wyższe od średniej krajowej.
Olimpijczyk odwiedził magistrat. Chodzi o Mariusza Prudla, siatkarza plażowego, z którym 27 lutego spotkał się prezydent Adam Fudali. Włodarz z zainteresowaniem pytał o przygotowania do sierpniowej olimpiady, o których też sportowiec chętnie opowiadał.
To założyliśmy sobie, że nie myślimy za wcześnie o tym, co będzie. Jak będzie, tak będzie. No, nie mamy presji gdzieś tam ogromnej na tym, żeby był medal. No, staramy się przygotować dobrze, a potem, jeżeli dobrze się przygotujemy, wszystko pójdzie w dobrym kierunku, myślę.
Siatkówka plażowa stała się pasją rybniczanina w 2004 roku. Jak opowiadał, swoje pierwsze kroki w tej dyscyplinie stawiał na kąpielisku Ruda. Mariusz Prudel dzięki turniejom zwiedził już sporo ciekawych miejsc, takich jak Brazylia, Wyspy Kanaryjskie, Finlandia czy Norwegia. Mimo to zawsze z przyjemnością wraca do rodzinnego miasta.
Nie ukrywam, że jest to jedno z najlepszych miejsc, gdzie po prostu byłem, no i chętnie tutaj wracam.
Jak zapewniał sportowiec, Rybnik ma bardzo dobrą bazę, jeśli chodzi o uprawianie siatkówki plażowej, dlatego zachęca też młodych ludzi do uprawiania tej dyscypliny.
To miła forma spędzania czasu wolnego, gdzieś zabawy na piasku, gdzieś baseny przy okazji, no to dla młodych ludzi dosyć dobrze po prostu działa.
Siatkarz nie krył też zadowolenia z tytułu sportowca roku 2011 miasta Rybnika, który przyznano mu niedawno. Zawodnik nie uczestniczył w gali rozdania nagród ze względu na cykl treningowy.
Jest to duże wyróżnienie dla mnie, gdzieś tam mobilizacja do kolejnej pracy.
Dodajmy, że w rankingu Mistrzów Sportu 2012 wybieranych przez widzów telewizji polskiej pan Mariusz uplasował się na 12. miejscu. 23 lutego w Urzędzie Miasta obradowali młodzieżowi radni podczas oficjalnej sesji. Radni dyskutowali przede wszystkim o zbliżających się targach edukacyjnych.
Mamy zamiar wystąpić w Rybnickich Targach Edukacyjnych, które odbędą się 21 marca bieżącego roku i mamy zamiar zachęcić młodych ludzi, młodych rybniczan, aby przyłączyli się do nas, do Młodzieżowej Rady Miasta.
Młodzieżowi radni planują też w czasie zbliżających się targów edukacyjnych rozpocząć kolejną edycję konkursu fotograficznego Rybnik oczami młodych. W tym roku tematem prac będzie ekologia.
Będziemy czekać na przysłanie od 3 do 5 prac spójnie ze sobą tematycznych. Taki reportaż prac będzie później poddawany ocenie jury.
Radni rozpoczęli też dyskusję na temat Dnia Dziecka, kiedy to także angażują się w różne przedsięwzięcia. Młodzieżowi radni podsumowali także grudniowy projekt Czapka Świętego Mikołaja oraz charytatywny wieczór humoru, który odbył się 17 lutego. Całkowity dochód z tej ostatniej imprezy zostanie przeznaczony na walkę z chorobą nowotworową podopiecznych Fundacji Skierka, Wiktorii, Tomka i Mateusza. Impreza cieszyła się ogromnym zainteresowaniem mieszkańców, a przede wszystkim wielbicieli dobrego humoru, którzy chcieli też wspomóc chore dzieci.
Wraz z humorem myślę, że możemy też coś pomóc.
Rybnickie kabarety to jest zawsze zabawa na maksa.
Na scenie zaprezentowały się cztery kabarety: Suche Kluski, Kałasznikow, Kabaret Noc oraz No Name. Kabareciarze z chęcią wzięli udział w przedsięwzięciu.
Twórczość kabaretowa jest dosyć w Rybniku rozwinięta, więc to jest sposób, żeby ściągnąć ludzi, żeby jednak jest to sposób, żeby zdobyć te pieniądze dla tych dzieci.
Pomysł charytatywnych koncertów to jest zawsze fajny pomysł.
Młodzieżowi radni podczas kabaretowego wieczoru humoru zebrali blisko 6800 zł oraz 2300 zł z kwesty, którą prowadzili na ulicach miasta. Zakończył się projekt Szkoła Dobrych Pomysłów. 16 lutego w Zespole Szkół Ekonomiczno-Usługowych odbyła się konferencja podsumowująca dwuletni projekt.
Rewelacyjne wykonanie i potężne zaangażowanie młodych ludzi, jak również nauczycieli, dyrektorów szkół. Myślę, że ten projekt przerósł najśmielsze oczekiwania.
Rzeczywiście w projekt zaangażowane były wszystkie szkoły podstawowe z Rybnika. Podczas konferencji koordynatorzy przedstawiali działania, jakie się w jego ramach odbyły.
Szkoły mogły zagospodarować czas wolny dzieci, wzbudzić ich zainteresowania. Pokazaliśmy im również nawet uczelnie wyższe, choć to uczniowie szkół podstawowych. Sami mogli trochę przy okazji wypocząć, uczestnicząc w wycieczkach, tych wizytach studyjnych, dowiadując się, bawili się.
W zajęciach pozaszkolnych, w których najwięcej osób uczestniczyło z chęcią, były festiwale nauki, takie jak z ratownictwa medycznego czy z przedmiotów ścisłych.
Tutaj bym jeszcze dodała może weekendowe uniwersytety, które w każdej kolejnej edycji nabierały coraz więcej słuchaczy.
Trzeba wspomnieć także o Akademii Rodziców, podczas których wykłady prowadziła psycholog Dorota Zawadzka. Projekt był świetnym pomysłem, oceniają nauczyciele.
Projekt zakładał zwiększenie oferty edukacyjnej szkół rybnickich i każda szkoła, także i nasza, postarała się tą ofertę edukacyjną oprócz tych standardowych lekcji dla uczniów zwiększyć jak najlepiej potrafiła.
Całość projektu nastawiona była na rozwijanie kompetencji uczniów tak, by mogli oni bez problemu zdać egzaminy kończące edukację w szkołach podstawowych. Dodajmy, że w czasie konferencji można było podziwiać stoiska przedstawiające charakterystyczne dla szkoły elementy związane z projektem. Szkoła Dobrych Pomysłów współfinansowana była ze środków Unii Europejskiej. Młodzi kierowcy niosą śmierć, gdyż aż 1/4 wypadków, do których dochodzi na śląskich drogach, powoduje młodzi ludzie. To zatrważające statystyki. Dlatego policjanci postanowili działać. 21 lutego w Rybnickim Centrum Kultury zainaugurowano akcję Z młodym kierowcą w drodze po doświadczenie, w czasie której będą uświadamiać młodzieży, jak tragiczne są skutki bezmyślności i brawury za kierownicą auta. W specjalnej konferencji na ten temat wzięli udział uczniowie klas maturalnych.
To, że nie wolno szybko jeździć, każdy z nas wie. Natomiast dopóty, dopóki się nic nie stanie, to jest tak, jak gdyby mnie nie dotyczy. Chcemy właśnie w tym kierunku otworzyć oczy tym młodym ludziom, którzy albo już mają dopiero co prawo jazdy wydane, albo będą wstępowali W te szeregi młodych kierowców.
By to uzmysłowić młodym ludziom, w czasie konferencji pokazano film przygotowany przez policjantów z Komendy Wojewódzkiej w Katowicach. Zawiera czasem wstrząsające, szokujące wręcz zdjęcia, pokazujące skutki tragicznych wypadków drogowych. Jak mówią policjanci, przyczynami takich wypadków jest brak doświadczenia i wyobraźni u młodego kierowcy.
To, że on uczestniczy w ruchu drogowym i jego zachowanie może skutkować odebraniem komuś innemu życia, dla niego jest to abstrakt i novum. I te właśnie płaszczyzny trzeba im unaocznić.
Nawet 8 lat więzienia za zabicie człowieka na drodze, tyle może dostać kierowca, wyjaśniała z kolei prokurator rejonowa Malwina Pawelec-Szendzielorz. Jednak spowodowanie wypadku tak naprawdę rzutuje na całe życie młodego człowieka.
Przed Wami przyszłość, przed Wami poszukiwanie pracy i coraz więcej pracodawców uzależnia przyjęcie do pracy od przedłożenia dokumentów poświadczających o uprzednią niekaralność.
O tym, jak być bezpiecznym kierowcą i jak zdać za pierwszym razem egzamin na prawo jazdy, mówił także egzaminator m.in. Rybnickiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Jak podkreślał:
Jeżeli wybierzemy dobry ośrodek szkolenia, możemy mieć, wydaje mi się, dużo, dużo pewności, że ten egzamin będzie tylko jeden raz i nie będziemy musieli się dodatkowo stresować.
W akcję z młodym kierowcą w drodze po doświadczenie włączyli się nie tylko policjanci, ale i prokuratury oraz samorządy w całym województwie. 16 lutego w dzielnicy Meksyk jak co roku spotkali się seniorzy powyżej 75 roku życia. Tych w dzielnicy jest blisko 190. Rada od 10 lat pamięta o swoich seniorach.
No generalnie to jest typowe spotkanie takie dla tych ludzi, żeby po prostu wyszli z domu, żeby się spotkali tutaj. Niejednokrotnie po prostu oni widzą się tutaj raz w roku między sobą, umieją porozmawiać coś.
Rzeczywiście starsi mieszkańcy z radością spotkali się ze sobą. To miłe urozmaicenie czasu, mówili.
To jest cała przyjemność, przecież w naszych latach to mało co się spotykamy.
Przynajmniej w tym wieku się spotkać razem. Bardzo dziękujemy, bardzo potrzebne uważamy i dobrze.
Ja bardzo lubię chodzić na takie imprezy, wesoło jest, nie trzeba w domu siedzieć.
Seniorzy rozpoczęli spotkanie od wspólnego obiadu typowo śląskiego. Nie zabrakło też dobrej muzyki, która umilała wszystkim czas.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia tradycyjnie już za tydzień.